Kalina Jędrusik i Stanisław Dygat, ikony PRL-owskiej bohemy, stworzyli niekonwencjonalny związek pełen romansów i skandali. Ich życie osobiste, pełne dramatów, przeplatało się z karierą Jędrusik, polskiej Marilyn Monroe. W materiale poznasz tajemnicę tego kontrowersyjnego małżeństwa i jego wpływ na scenę kulturalną tamtych czasów. Kalina Jędrusik oraz Stanisław Dygat byli bohaterami jednego z najbardziej oryginalnych i kontrowersyjnych związków w okresie Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Ich miłosna historia mocno odbiegała od tradycyjnego modelu małżeństwa, jako że romanse i zdrady stanowiły w ich codziennym życiu normę, nad którą przymykali oko. Kalina była jedną z największych gwiazd estrady i ekranu w tamtych czasach, obdarzoną niezrównanym talentem artystycznym. Jej piosenka „Bo we mnie jest seks” do dziś jest ikoną tamtej ery. Jędrusik przeszła do historii polskiego kina dzięki rolom w takich filmach jak Lekarstwo na miłość, Ziemia obiecana i Lalka, gdzie prezentowała swoją niebywałą zdolność do wcielania się w różnorodne postacie. Jej życie uczuciowe, pełne intensywności i skomplikowanych emocji, odzwierciedlało ten artystyczny kalejdoskop. Przez niemal 25 lat Jędrusik była związana z pisarzem Stanisławem Dygatem, a ich małżeństwo, choć zewnętrznie zgrane, kryło w sobie burzliwą naturę. Dygat, starszy od Kaliny o 16 lat, już przy pierwszym spotkaniu był mężem i ojcem. Jego nieprzeciętna miłość do Jędrusik doprowadziła do romansu, który nie pozostał długo tajemnicą, a wiadomość o nim szybko doszła do uszu jego żony, Władysławy Nawrockiej. Po odkryciu prawdy małżonka pisarza zażądała rozwodu, a że było to w latach 50., kiedy rozwody były rzadkość, sprawa zyskała niemały rozgłos. Mimo społecznych oczekiwań, w 1954 roku Dygat i Nawrocka ostatecznie zakończyli swój związek, co otworzyło drzwi do małżeństwa Kaliny i Stanisława. Po ślubie rozpoczęli wspólne życie, z którego pierwszy epizod związany był z nietypowym lokum. Kalina przeprowadziła się do dwupokojowego mieszkania Stanisława, które naznaczone było niecodzienną sytuacją życiową, ponieważ pisarz zamieszkiwał je razem z dawną żoną, teściową i córką. Najbardziej zaskakującym faktem było wspólne dzielenie pokoju z Nawrocką. Kalina nigdy nie ujawniała swojego faktycznego dochodu i nie chełpiła się swoimi finansami, podczas gdy Dygat oszczędności inwestował w prezenty dla niej. Gdy była żona odkryła, ile aktorka zarabia, zadecydowała o zakończeniu wspólnego życia tej nietypowo zamieszkującej rodziny, co doprowadziło do ich przeprowadzki z rodzinnego gniazda. Stanisław Dygat, znany polski pisarz i dramaturg, miał ambitną wizję, aby z Kaliny Jędrusik, wschodzącej gwiazdy polskiej sceny, uczynić odpowiednik Marilyn Monroe w kraju nad Wisłą.
Po tym jak zdecydowała się na przeprowadzkę z Trójmiasta do serca Polski, a mianowicie do Warszawy, szybko zasłynęła jako obiekt westchnień licznych mężczyzn. Jej wizerunek jako kobiety, która wykracza poza tradycyjne normy i stereotypy, został szybko utrwalony. Niestety, zderzenie się jej życia osobistego z bolesnymi doświadczeniami wkrótce odmieniło jej postrzeganie samej siebie. Kalina Jędrusik dwukrotnie doświadczyła trudnych sytuacji związanych z ciążą. Pierwsza ciąża zakończyła się poronieniem, które dla każdej kobiety jest traumatycznym przeżyciem. Po tym bolesnym wydarzeniu ponownie zaszła w ciążę, lecz i tym razem szczęście nie trwało długo, gdyż jej nowo narodzona córka zmarła tuż po przyjściu na świat. Agnieszka Osiecka, znana poetka, w swoim artykule w popularnym wówczas czasopiśmie Polityka zasugerowała, że tak głębokie, tragiczne doświadczenia mogły wywrzeć nieodwracalny wpływ na psychikę artystki. Kalina była boleśnie świadoma, że zamknięto przed nią możliwość zostania matką. Ten brak nadziei na posiadanie potomstwa stawał się dla niej czymś więcej niż tylko osobistą tragedią. To było wyzwanie dla jej kobiecej tożsamości. Odnosząc się do swoich uczuć, wyznała, że wydaje jej się, iż jej charakter kobiety jest jedynie pewną grą. Była przekonana, że przez całe życie tworzyła pewien rodzaj teatralnej roli, próbując nadrobić brak naturalnej kobiecości. Starała się emanować kobiecością bardziej intensywnie niż te panie, które nigdy nie mierzyły się z podobnymi emocjonalnymi zawirowaniami i wątpliwościami dotyczącymi własnej wartości i tożsamości płciowej. Relacje pomiędzy Kaliną a Stanisławem szybko przeszły w sferę przyjaźni, co było fundamentem ich niekonwencjonalnego małżeństwa. Kalina, znana aktorka o nieprzeciętnym temperamencie, nie kryła swojego zainteresowania innymi mężczyznami, co było intrygujące i odbiegało od konwencji tradycyjnych związków. Znaczącym aspektem jej życia były liczne romanse, które zawiązywała na przestrzeni lat. Jednym z najbardziej znanych był jej długoterminowy związek z Tadeuszem Plucińskim, trwający 5 lat, co samo w sobie jest imponujące, biorąc pod uwagę środowisko artystyczne, w którym się obracała. Według Zofii Czerwińskiej, postaci te doskonale radziły sobie z unikaniem zbytniego medialnego szumu, ponieważ ich życie uczuciowe przebiegało w sposób pozbawiony dramatycznych przejawów zazdrości. Kazimierz Kutz, przyjaciel zarówno Kaliny, jak i Stanisława, podkreślał natomiast autentyczność ich relacji, wskazując na jej szczerość i brak fałszu. W książce napisanej przez Piotra Gacka zatytułowanej Kalina Jędrusik – Muzykalność na życie, można znaleźć opinię o Kalinie jako o niezwykle wyjątkowej kobiecie. Była ona osobą, której życie było przejrzyste i jawne, wolne od społecznych maskarad. Ta otwartość sprawiała, że jej życie było wolne od kłamstw i zbędnych niedomówień.
Mimo wszystko, Kalina skrywała pewną intrygującą tajemnicę. Ta tajemnica była związana z poczuciem braku czegoś istotnego w jej egzystencji, co nadawało jej postaci dodatkowy rys tajemniczości i głębi. Rok 1978 przyniósł dramatyczne wydarzenie, które odmieniło życie Kaliny na zawsze. Stanisław Dygat, jej wieloletni partner życiowy, doznał rozległego zawału serca i zmarł. Nagłość tego zdarzenia była dla Kaliny ogromnym wstrząsem. Szczególnie bolesnym doświadczeniem był dla niej fakt, że nie mogła towarzyszyć mężowi w jego ostatnich chwilach życia, co wywarło na niej piętno winy i żalu. Pod wpływem tego przełomowego wydarzenia Kalina zmieniła swoje podejście do życia. Przesadna religijność stała się jej nową drogą, a cała miłość, którą wcześniej obdarzała Stanisława, jakby nie znajdując innego ujścia, została przelana na jej ukochane koty, które stały się jej nową rodziną i towarzyszami.
Zasubskrybuj, aby nie przegapić ciekawych historii.